Ludzie gadali, grzecznie śmiechali, ludzie gadali.
Olimpiada Optymizmu, która odbyła się w bolesławieckim Dziennym Domu Senior Plus, to wprawdzie nie olimpijskie zmagania sportowe, ale za to iście olimpijska feria optymizmu, czyli pogodnego podejścia do tego wszystkiego, co dla seniorów, i to nie tylko z Bolesławca, przygotowali jej organizatorzy. Ale nie obyło się oczywiście bez sportowych akcentów.
Seniorzy dzisiaj będą uczestniczyli w różnych konkurencjach sportowych, będą mogli sprawdzić właśnie się podczas tych różnych zmagań, ale oprócz samych zmagań sportowych będzie towarzyszyć im także inne spotkania z przyjaciółmi, na przykład z seniorami z dziennego domu, z domu dziennego pobytu z Nowogrodźca. W naszej uroczystości będą brali udział przedstawiciele Komendy Powiatowej Policji, którzy przybliżą nam temat bezpiecznych wakacji i bezpiecznego seniora. Wyjątkowym wydarzeniem będzie też to, że będzie z nami uczestniczyła pani Aleksandra Kozioł, która przyjedzie z alpakami, które są terapeutycznymi zwierzętami.
Te sportowe akcenty środowej olimpiady zawierały oczywiście takie konkurencje, które zaplanowane zostały na możliwości seniorów.
Seniorzy będą skakać z miejsca, czyli skok w dal z miejsca. Będzie też strzał z łuku, będą strącać kręgle oraz będą celować woreczkiem do celu, rzucać do tak zwanej baby, która ma otwartą buzię.
Olimpiadę rozpoczęło wykonanie piosenek z tekstami ułożonymi przez seniorów do okazji, która nadarzyła się tego dnia. Oczywiście przewodnią ich myślą był optymizm.
Niedawno byliśmy młodzi i wszyscy pełni sił, a dzisiaj każdy z nas myśli, jak długo będzie żył. A więc porzućmy smutki, bo na to jeszcze czas. Lepiej się napić wódki, jeśli się zdrowie ma. Niech żyją nam seniorzy, w zdrowiu do buzi wam. Chociaż uroda mija, pozostał po niej ślad.
Potem była sportowa rozgrzewka przed konkurencjami sprawnościowymi i rozpoczęły się olimpijskie zmagania. Dzienny Dom Senior Plus współpracuje na co dzień z wieloma innymi placówkami i środowiskami. Stąd też obecność na olimpiadzie m.in. pensjonariuszy Domu Pomocy Społecznej. A w organizacji pomógł bolesławiecki MOSiR.
Po raz kolejny Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji jest współorganizatorem Bolesławieckiej Olimpiady Optymizmu właśnie z Domem Seniorów. Staramy się czynnie brać udział, pomagać im i ich wspierać w ich akcjach i ich tak jakby no, Spędzaniu tego wolnego czasu w inny sposób niż tylko w domu. Także jesteśmy tu jak najbardziej otwarci i za każdym razem na tyle, ile możemy, ich wspieramy.
Od samego początku organizowanych w tym domu Olimpiad Optymizmu obecni są na nich uczestnicy obu miejscowych środowiskowych domów samopomocy.
Jesteśmy już tutaj po raz trzeci, jesteśmy też współorganizatorami tej imprezy i nasi uczestnicy bardzo lubią te wszystkie konkurencje sportowe, które się tu odbywają. Cieszą się z medali, które później dostają i ze wspólnie miło spędzonego czasu.
Jak mogli to zaobserwować wszyscy, którzy byli tego dnia w tym miejscu, uczestnicy olimpiady świetnie się bawili we wszystkich elementach, które dla nich przygotowano.
Zaskoczenia wielkiego nie było, bo ja wiem, że rzeczywiście nasi emeryci, nasi seniorzy zgrupowani w różnych instytucjach porażają, zarażają energią, radością, wolą życia. Oni się wspaniale bawią, zresztą to już widać, ale też są wspaniale zorganizowani. Do tego pięknie śpiewają, więc w tej materii wszystko się sprawdza. Nawet trochę pogoda się polepszyła, bo baliśmy się, że będzie padał deszcz.
W trakcie całej imprezy seniorom towarzyszył zespół, który wykonywał znane piosenki, do śpiewania których włączali się wszyscy obecni.
Na koniec, kiedy już seniorzy sprawdzą się swoje umiejętności podczas tych sportowych konkurencji oraz wysłuchają prelekcji naszych zaproszonych gości i poobcują z alpakami, będą mogli potańczyć przy muzyce naszych zaprzyjaźnionych artystów z bolesławieckiego zespołu Jutrzenka.